Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym przedstawić dla wszystkich osób spod znaku Strzelca rozkład miesięczny, czyli na miesiąc październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Na początku serdecznie dziękuję wszystkim za lajki, subskrypcje i ewentualne komentarze, które były dla mnie bardzo, bardzo pomocne i bardzo przyjemne. Prosiłabym nadal o taką aktywność. Jest to dla mnie bardzo ważne, dlatego że mój kanał się wtedy lepiej rozwija, jest lepszy algorytm, przez to są lepsze zasięgi i, i to, to, to po prostu no, dla mnie jest bardzo ważne. Tak więc prosiłabym nadal o to. No cóż, zaczynamy. Zaczynamy. Ojej, coś mi się tu przekręciło. Zaczynamy czytanie. Nie ma na co czekać. I na wstępie, jak zwykle, wszędzie to mówię, aby wziąć pod uwagę to, że te czytania, te wszystkie te czytania są ogólne. I nie ma takiej możliwości, aby jedno czytanie pasowało do wszystkich. To jest naturalne. Jeżeli no nie pasuje, no trudno, no to może następny miesiąc, może tygodniówka, może coś tam zawsze, zawsze coś tam może, może się y, coś tam udać, nie wiem. W każdym bądź razie y, proszę traktować to jako poradę, taką wskazówkę, pomoc, podpowiedź, no nie wiem, ale na pewno nie wyrocznie. I proszę zawsze się kierować swoim umysłem i podejmować samodzielnie decyzje, bo jesteśmy dorośli. Strzelec wchodzi z energią o taką. No i co tutaj jest tego podstawą? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi? Co odchodzi? Co przychodzi? Już chcę wyskoczyć. O. Co mają w głowach, w myślach, w planach strzelcy? W jakiej energii się będą czuły? Co z zewnątrz? Mm-hmm. Czego nie wiedzą, czego się nie spodziewają? No nieprawdopodobne. I energia końcowa.
No, na spodzie wprawdzie te dziesięć mieczy, ale one są w odwrocie, e, więc widzę, że strzelcy wychodzą, wychodzą z jakiejś przybicia, wychodzą z jakichś e, trudności, już po prostu miały serdecznie dosyć czegoś i po prostu już nie dawały rady i to się zakończyło. To się zakończyło i, i ta energia wychodzi. Także bardzo dobrze. Widzę ogólnie tutaj dużo mieczy. Raz, dwa, trzy, cztery. No i te to są mieczy, no dużo jest mieczy. Ale również arkana wielkie są, czyli tutaj te energie mogą się trochę prze-, przeciągnąć na, na dłuższy okres, bo w tarocie w zasadzie to nie ma terminów. E, z jaką energią wchodzą? Strzelcy wchodzą z jakąś energią braku równowagi, jeśli chodzi o finanse. Przede wszystkim o finanse. Ale tutaj może być też taka sytuacja, że tu nie chcą komuś pożyczyć, albo czekają na pieniądze, na jakiś zwrot pieniędzy, bo komuś pożyczyły i nie mogą się doczekać. Tutaj dzielą pieniądze też. Tutaj dzielą jakieś majątki, pieniądze. Może, może, mogą, może być przy jakichś rozwodach również. Chociaż raczej tu nie widzę. No może być też, ale może być też jakiś, jakiś problem związkowy. Ale przede wszystkim brak równowagi. No równowagi też w związku. Brak równowagi w związku także. Także tu stoi związek obok. Związek formalny, kościelny. I mogą tutaj być jakieś problemy właśnie związkowe. Bo tutaj w głowie mają jakiś trójkącik, jakąś zabawę, jakieś spotkania strzelcy. No i kobiety, i mężczyźni tutaj. Tu. E, no może polecimy po kolei jeszcze, co jest podstawą tego. Podstawą tego tu jest karta brama, że coś rozpoczynają nowego. Czyli może dzielą pieniądze. Może dzielą pieniądze też, może tak być. Albo, albo po prostu czekają, aż im ktoś zwróci. Tu rozpoczynają coś nowego. Tu mają jakieś poważne plany, jakieś inwestycje jakieś poważne. I tu też będą chciały na przykład coś zakupić, ale tu przede wszystkim mogą rozpoczynać nową pracę. Również nowy związek jakiś, jakiś taki solidny, na takich, takich solidnych fundamentach. Co jest, to jest, to jest ta podstawa, co tutaj pomaga lub przeszkadza.
No nie wiem, czy pomaga, czy przeszkadza, bo tutaj jest odcinanie czegoś. Tu jest odcinanie czegoś i, i może być też, że przeszkadza jakaś osoba. Bo ta osoba tutaj, w, może być to wdowiec, rozwodnik, może być to urzędnik jakiś taki po prostu nieprzyjemny. Może być to osoba spod znaku wagi, bliźniąt, wodnika. To może być też osoba jakaś taka bardzo, bardzo nieoschła, zimna, taka bezuczuciowa, taka po prostu, jak ja to mówię, bez kija nie podchodź, pyskata, bardzo z ciętym językiem, kłótliwa, zazdrosna. No, to w tej pozycji ta karta pokazuje złą osobę. To, to może być również urzędnik. Może być jakaś osoba z waszego otoczenia, która właśnie tutaj nie pomaga wam w rozpoczęciu czegoś. Może tutaj właśnie w związku z tymi pieniędzmi tutaj są te problemy i tutaj podstawą jest to, że wy chcecie rozpocząć coś. Tu wam przeszkadza jakaś osoba, sytuacja. Może być tutaj, że e, będziecie odcinać jakąś osobę albo będziecie miały problem z podjęciem decyzji. Z podjęciem decyzji w jakiejś sprawie. Może być i że urzędowej. Tu może być, bo co odchodzi? Tu znowu miecze, tu jakieś kłótnie, tu wychodzicie z jakiejś po prostu jakiejś walki, jakiejś kłótni, jakichś po prostu takich zatargów. Tu, yy, tu, tu naprawdę było ostro. Tu były złośliwe, złośliwe osądy, złośliwości też były. I tu, tutaj, tutaj to odchodzić będzie. I tu będzie jakieś takie rozgoryczenie, takie roz, takie, takie nie wiadomo. Może tutaj właśnie tu były jakieś te problemy, to się kończą, bo tu odchodzi. I tutaj ta osoba może była jakaś nieprzyjemna, która wam się z wami kłóciła. Może o pieniądze się kłóciła. Nie wiem. Natomiast strzelcy co mają w głowie? Mają w głowie jakąś, jakąś zabawę, jakąś rozrywkę, jakieś spotkania towarzyskie. Tu koleżanki, przyjaciółki, tutaj jakieś spotkania, tu trójkąty również są pokazane. Tak. Może tutaj jakieś właśnie wokoło związku problemy. Zawsze związkowe problemy się potem opierają o, o finanse. Zawsze, zawsze potem. Jak dochodzi do jakiejś kłótni, to potem, potem co, co potem jest naj, no tym, tym, tym kością niezgody? Zawsze pieniądze.
Tak więc może być, że tu konsekwencją tego, że tu myślą o tym. Chyba że tu jaka, no nie wiem, bo ja tu widzę, ja tu widzę trójkąt, ja tu widzę jakieś zabawy, jakieś rozrywki, nie wiem. Chyba że tu pieniądze wydają strzelcy. Tu strzelcy wydają pieniądze. I tu jakieś kłótnie były z jakąś osobą. Może to być mąż również w takiej energii. Nie wiem, może być. Taki złośliwy. Spod znaku wagi, wodnika, czy, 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 czy bliźniąt, czy, czy z jakiegokolwiek też innego znaku, ale z taką energią, bo jeżeli ma ascendent na przykład bliźniaku, to też będzie się pokazywał w tej energii. A tutaj e, co, co, co przychodzi? Co przychodzi byk. Przychodzi byk albo przychodzi jakaś osoba do jakiegoś związku stabilnego, takiego poważnego. Albo tu się będzie wybierał strzelec na jakiś ślub. Tak. Może będzie zawierał związek małżeński właśnie. Może strzelcy niektórzy będą wchodzić w związek małżeński. Tu się pokazuje kościelny jakiś taki sformalizowany związek. Może tutaj niektórzy będą po prostu y, się radzić jakiejś osoby, jakiegoś autorytetu. Nie wiem, no to przy, nie wiem, jakie, jacy ludzie oglądają takie czytania. Może, może tutaj, bo tutaj jest też strona duchowa, moralna. Tak więc nie wiem, jak do tego tutaj, no tu róż, różnie można podejść do tego. Może być, że tutaj, no tutaj związek będą zawierać. Jak się będą czuły strzelcy w tej energii, w, tej, w tym, w tym miesiącu. Tu jest energia jakiejś bezsilności. No nie mają siły już do czegoś. Coś po prostu im się tutaj nie udaje. Tutaj jest również kłótnia w związku. Również jest jakiś brak równowagi pomiędzy e, ciałem a umysłem. Tutaj jakieś takie problemy, bo z zewnątrz przychodzi, no tu są znowu miecze, no znowu miecze, tu z zewnątrz przychodzi jakieś, jakieś kombinowanie, jakieś kłamstwa, jakieś oszustwa, jakieś e, po prostu ukryte rzeczy. Albo ktoś w ukryciu coś robi przed strzelcami, albo strzelcy przed kimś robią coś w ukryciu. I potem, czego się nie wiedzą, nie spodziewają, że będą dużo miały do rozmyślania, że tu po prostu będą takie e, zamyślone, zakręcone, e, będą e, zakłopotane, nie będą wiedziały, jak wyjść z tego problemu, jak tej sytuacji, ale to one same sobie, tak sobie same się zamkną. Nikt ich tu nie, nie będzie sabotował, tylko to jest autosabotaż. I, e, i tu Na koniec tu wychodzi, że będą nadwrażliwe. Tutaj jest nadwrażliwość emocjonalna. Tu po prostu będą bardzo wylewne. Bardzo y, będą się czuły źle. Tu właśnie jest jakiś wodnik w odwrocie. I to nie jest dobra karta. Chociaż to jest gwiazda i mówią, że no, ale tutaj może być tak, że albo nie wykorzystują jakiejś szansy, jakiegoś talentu do czegoś, do jakiejś, do jakiejś może, do rozwiązywania tych problemów, albo tu będą mieli jakiegoś pecha w czymś, nie wiem w czym, albo będą po prostu bardzo takie wylewne. Tutaj jest też e, stracenie nadziei na coś, no nie wiem. Tu te karty pokazują, może tutaj jeszcze do, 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 dopytam, co to może też oznaczać ta karta. Bo w tej, w tej, w tej pozycji, w odwrocie, to tutaj jest pech i, i brak wykorzystania swojego talentu do czegoś. Tutaj jest karta karmiczna. Tak więc tutaj ja widzę, że jakieś tutaj problemy są. Tu są jakieś problemy. Zaraz dopytamy, co tam jeszcze, co tam jeszcze widać, bo trochę, trochę problemów, trochę problemów strzelcy będą miały. Tylko że one wyjdą z tych problemów tutaj, pokazane jest ogólnie, ale jest dużo intryg, kłamstw, ukrytych jakichś związków i jakichś kombinacji z pieniędzmi też. Tak więc, co tam strzelcy macie, ja nie wiem. Czy potajemne schadzki, co tutaj jest? Tutaj, dlaczego jest tak? Bo tutaj jakieś było zranienie, jakieś były problemy sercowe i tutaj jest brak równowagi również. Tu były jakieś problemy związkowe i przez to jest brak równowagi. To znowu, znowu miecze się pojawiają. A dlaczego ten as tutaj jest, skoro... No, tu też jest as, no.
Tu jest, że, że, się, że tutaj prawda przyjdzie. Tu jest ta prawda, ta nowa, nowy początek. I te strzelcy tutaj się dowiedzą i, i, i będą tutaj rozpoczynały coś, coś nowego. Dlaczego ten, ten król jest w odwrocie? Aha, bo to jest jakaś osoba niezbyt ciekawa. To tutaj to przeszkadza właśnie. Ta osoba przeszkadza, bo to jest jakaś osoba interesowna. Ona działa we własnym interesie. Ona ma interes w tym, aby tutaj coś, coś, coś tutaj e, narobić problemów. Ale dlaczego, to nie wiem. Może być, że tu znowu chodzi o pieniądze też. Więc widzę, że może być tutaj związkowy temat. E, no tylko, że też opierający się na pieniądzach, więc jakieś tutaj, nie wiem dlaczego tu, to tu z przeszłości. To jakieś z przeszłości, tu ktoś z przeszłości był. I te kłótnie się kończą z jakąś osobą z przeszłości. Albo wyciągnęły coś z przeszłości na, na, na wierzch i, i, i na światło dzienne jakieś rzeczy. Albo te osoby, które są w otoczeniu strzelca, albo strzelec wyciągnął coś na światło dzienne i po prostu wyciągnął coś z przeszłości i to były te kłótnie, tu były te jakieś, jakieś zranienia, jakieś problemy, brak równowagi. Tu ta osoba jest pyskata, niedobra, jakaś interesowna, a tu coś się rozpoczyna nowego. Najpierw jest prawda, bo tutaj jest kłamstwo, więc wyjdzie prawda. A dlaczego mają te strzelcy tę trójkę? Tu z jakimś lwem może być ten trójkąt. Tu może być z jakimś lwem trójkąt. Jakieś spotkania. No. Albo tu jakiś przyjaciel, nie wiem, może być z lwem. Tu, bo tu jest też również ten związek, tu jest w odwrocie, a tu jest siła w pozycji prostej. Ale tu strzelcy się czują bezsilni. Tu się, tu, tu będzie inaczej odczytana ta karta. Tu strzelcy się czują bezsilni, a dlaczego? No, bo nie wiedzą, co zrobić. Nie wiedzą, w którą stronę iść. Nie wiedzą, jaką podjąć decyzję. I czują się bezsilni. A dlaczego jest ten papież tutaj? O, znowu dzieci.
A to nie są dzieci, to źle odczytałam, to tu są te dzieci. A tu jest kłótnia o pieniądze, aha. To jest ta szóstka, to ja źle tu spojrzałam. To jest ta szóstka, to jest tu teraz, aha. Ale tu są dzieci, tak, tu jest powrót jakiś, tutaj jest powrót jakiś z przeszłości. Summa summarum i tak, bo tu były kłótnie o pieniądze, tak. A tu się pojawia ktoś z przeszłości do związku. To ja tutaj sobie pomyliłam, tu jest szóstka, tu szóstka, nie spojrzałam. E, tu są, tu były te kłótnie o pieniądze. No właśnie, tu są zranienia, tu o pieniądze. Nie ma równowagi. Tutaj, tutaj się pojawia jakaś osoba do związku z przeszłości. Nie wiem, tu są kielichy. Może strzelcy spotkały kogoś. Kogoś z dawien dawna już niewidzianego. I spotkałem się, może to być osoba spod znaku lwa. I ta osoba, ta osoba, albo ta osoba ma związek, ona jest w związku, ta osoba z przeszłości, albo to, że wy jesteście strzelcy w związku, albo byłyście w związku z jakąś osobą z przeszłości. Nie wiem, dużo jest możliwości. Dlaczego z zewnątrz jest ta siódemka? Aha, bo tu jest znowu jakieś kłamstwa, jakieś w związku z pieniędzmi. Tu jakaś osoba. Też byk, panna, koziorożec. Tu jest byk. Byk, panna, koziorożec. Jakaś pani. Albo wyście tu okłamywały jakie, jakieś tu. Bo tu są, mówiłam na początku, że urzędowe sprawy też mogą być. Bo tu w tej pozycji również pokazuje się jakaś księgowa, jakieś e, urzędy finansowe, no. Albo to ta osoba was okłamała, albo wyście okłamali tą osobę, albo kombinowaliście coś z jakimiś urzędami skarbowymi. Nie wiem, nie mam pojęcia. Sami dobrze wiecie, o co chodzi. E, może być też, że zmieniacie jakieś plany. Znaczy, znaczy planujecie coś, coś planujecie w związku z finansami. I to jest z zewnątrz coś, coś po prostu z finansami będziecie planować. Także tu są kilka możliwości, wszystkie mówię, bo nie wiem, może coś pasować do kogoś, nie mam pojęcia. Dlaczego ta ósemka mieczy? No, bo wychodzi coś, coś właśnie na jaw tutaj. Tu coś było ukryte i wychodzi na, na wierzch.
I dlatego tutaj takie myśli, tyle myślenia, tyle problemów, tyle tego zamykania się w sobie. Dlaczego ta gwiazda w odwrocie? Aha, <laughs> bo gwiazda. Bo gwiazda w pozycji prostej, no to już jest naprawdę. A co do niedawno tutaj były też dwie karty u kogoś innego, takie same. Tak więc tu jest szczęście w nieszczęściu, o tak bym mogła powiedzieć. Szczęście w nieszczęściu, bo może wyjdziecie z tego obronną ręką i coś po prostu wam tutaj ujdzie, jeżeli coś żeście kombinowali, może. Albo tutaj pojawi się osoba z podwodnika i wy nie będziecie wiedzieli, kto to jest dokładnie. Bo tu się pokazuje pech, tu jest szczęście, tu jest brak nadziei, tu nadzieja, no bo to jest w odwrocie. Tu, tu może wykorzystacie jakiś swój urok, jakiś swój własny urok własny, jakiś czar, jakieś swoje talenty, aby po prostu summa summarum, żeby wam to wszystko wyszło jakoś. Że jakoś byście wyszli z tych problemów, bo tutaj trochę jest problemów. Albo urzędowych, coś z pieniędzmi, albo w związku coś z pieniędzmi też, albo się rozstajecie z kimś i macie problemy właśnie finansowe, bo poznaliście kogoś, poznaliście kogoś i spotykaliście się i wyszło na jaw. Może to być żona również strzelców. I ona się dowiedziała, bo to jest z zewnątrz, się dowiedziała o jakichś waszych kombinacjach, tu wychodzi na jaw, przez to się dużo, dużo myślenia. Może być, że to też jest, roz, to też jest karta rozwodu. I teraz tutaj nie umiecie podjąć decyzji, a summa summarum tego wychodzi na to, że udaje wam się coś, mimo to, że, że jest tyle zawirowań. No macie trudne energie na ten miesiąc. Nie zazdroszczę, ale widać, że wyjdziecie tam. Widać, że, że coś tu wam się uda. Zaraz zobaczymy, jaka rada. To więcej nie widzę nic do powiedzenia. Każdy sobie już tam dopowie i dobierze do swojej sytuacji to, co pasuje. A jak nie pasuje, no, no, no to bardzo dobrze, bo akurat tu nie jest zbyt ciekawie. Ja nie życzę nikomu, żeby... No i znowu miecze. Czyli jakieś tu sprawy prawne.
To jest sprawiedliwość, tak. Czyli tu jakieś sądy, urzędy, sądy, jakieś sprawy, jakieś rozliczenia. Więc albo się będziecie rozliczać z jakimś, z jakąś osobą, z małżonkiem, albo z jakimiś urzędami będziecie się rozliczać i załatwiać sprawy sądowe, sprawy sądowo-finansowe na przykład. Tak więc tutaj proszę uważać na to i e, tu jest taka rada, abyście robili wszystko zgodnie z prawem. Byście nic nie kombinowali, dlatego że wtedy możecie popaść w kłopoty. Tak więc uważajcie na wszelkiego rodzaju formalne te, te papiery i uważajcie na wszelkiego rodzaju te sprawy urzędowo-sądowo-finansowe i nie kombinujcie w niczym. Tak zgodnie wszystko z prawem, to wtedy, to wtedy się uda. Tak więc serdecznie dziękuję Strzelcom za wysłanie tego czytania. Życzę im oczywiście, aby się wszystko udało. Tak, i do następnego razu.